Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić aplikację S K Z P Viewer do instalacji na naszego smartfona lub jakiekolwiek inne urządzenie mobilne. Aplikacja S K Z P Viewer to tak naprawdę szybki podgląd strony w w w kropka wojszym dwa dwa cztery cztery. Aby wejść na tamtą stronę, trzeba najpierw wejść w przeglądarkę, wpisać adres strony i później dane logowania. Natomiast S K Z P Viewer wykonuje za nas te czynności automatycznie. Po wejściu w aplikację od razu mamy podgląd strony w w w kropka wojszym dwa dwa cztery cztery, a po zapisaniu danych w ustawieniach niku i pinu i włączeniu opcji autologowania następuje automatyczne logowanie. Aby zainstalować aplikację S K Z P Viewer na naszego smartfona, należy otworzyć przeglądarkę i wpisać ten oto adres w pasek adresu. Po otwarciu się strony najeżdżamy tutaj na okienko Pobierz plik i klikamy i pobieramy plik na nasz telefon. I następnie wchodzimy w nasze aplikacje i y, instalujemy S K Z P Viewer. I otwieramy zainstalowaną aplikację. Do aplikacji logujemy się dokładnie w taki sam sposób jak na stronę. Tutaj wpisujemy swój nick i PIN i się logujemy. Natomiast jest jeszcze łatwiejszy sposób logowania poprzez autologowanie. I aby wejść w funkcję autologowania, musimy wykonać taki mniej więcej gest. Otwiera nam się takie okienko autologowania i tutaj w danych logowania wpisujemy nasz identyfikator, nasz nick i PIN, który sobie, który mamy wpisany w sterowniku. Następnie klikamy zapisz i nasze dane zostały zapisane i włączamy autologowanie. No i teraz proces autologowania mamy zakończony. Tak więc po ponownym uruchomieniu aplikacji. Automatycznie zalogujemy się na stronę wojszym dwa dwa cztery cztery. Funkcjonalność tej aplikacji jest dokładnie taka sama jak przy użytkowaniu strony wojszym dwa dwa cztery cztery przez jakąkolwiek przeglądarkę, więc tutaj mamy łatwość dostępu do sterownika, podglądu. Interfejs jest bardzo podobny jak u sterownika tego na kotle, więc można sobie też wszystko ogarnąć jednym spojrzeniem. Bardzo przydatna sprawa, bardzo ułatwia to korzystanie z aplikacji i, i kontrolę sterownika. Tutaj pod spodem mamy tak samo jak i w przeglądarce wykresy. Oczywiście można je dowolnie, czasookresy sobie dobierać, jak, jak kto uważa, jak komu pasuje i jak najlepiej się te wykresy przeglądać. Więc jest pełna funkcjonalność, tak jak i strony. Wszelkie inne tutaj ustawienia można wprowadzać tak samo, więc jest dokładnie to samo, co na stronie. Autorem aplikacji jest kolega Carlo, który nie jest z zawodu programistą, a pisanie aplikacji, skryptów to jego zamiłowanie, hobby i rozwijanie własnych umiejętności. Trzeba powiedzieć, że aplikacja jest bardzo funkcjonalna i bardzo poszerza również zakres możliwości korzystania z naszego sterownika. Carlo, wielkie dziękuję. Zachęcam każdego do zainstalowania aplikacji S K Z P Viewer i przetestowania jej funkcjonalności.